Tuż przed świętami uczestniczyliśmy w odbiorze dwóch inwestycji na terenie gminy Rybno.
Kolejny prezent dla mieszkańców gminy Rybno w postaci zwodociągowania i skanalizowania ulicy Stary Młyn. Skomplikowana inwestycja wymagała przejścia z rurami pod rzeką Wel, z wykupami gruntów, wytyczeniem nowych dróg. Podziękowania dla Spółdzielni Kółek Rolniczych w Rybnie. Firma się wzorcowo wywiązała ze swoich działań. Nic tylko mogę polecić wszystkim gminom <clears throat> tak dobrego wykonawcę.
No, podczas prac wykonaliśmy kanalizację sanitarną, wybudowaliśmy pompownię ścieków. Tutaj dla tego osiedla tak naprawdę myślę, że to jest to bardzo ważne zadanie. Ludzie w końcu mogą spokojnie popodłączać się, rezygnujemy z szamp. Jest położony także nowy odcinek wodociągu, który także zbiera domy, które nie były podłączone, ponieważ tamta strona już wykonała część prac na własny koszt, a teraz gmina ukłon gminy w stronę nowo budowanego osiedla i myślę fajnie. Także wyszło to elegancko. Tutaj w zakresie jeszcze była także przebudowa, poprawa tej drogi. Tak naprawdę drogi tutaj w ogóle nie było, no ale z zakresem pospółki i tłucznia udało nam się tutaj trochę to poporządkować. Także myślę, że ludzie będą się cieszyć z nowo budowanej inwestycji.
Budowanie szaletów jest zawsze obarczone ogromnymi kosztami, bo to nie tylko chodzi o ten budynek, który widzicie, ale doprowadzenie mediów, doprowadzenie rury kanalizacyjnej z przepompownią, doprowadzenie energii elektrycznej i doprowadzenie wody. Często to są setki, dziesiątki metrów, czasami setki metrów i stąd koszty takie jak w umowie, którą podpisaliśmy z wykonawcą. Gmina konsekwentnie buduje szalety publiczne, wiejskie w miejscach publicznych. Mamy szalet przy kościele publicznym przy kościele w Hartowcu, mamy szalet na rynku w Rybnie, kolejny szalet przy kościele właśnie w Koszelewach. W planach, w koncepcji planów skanalizowania wsi Rumian mamy szalet przy kościele w Rumianie. No i na zakończenie szalet przy kościele w Rybnie. To jest znak czasu. Nie możemy tolerować tego, że ktoś, kto przyjedzie do nas, ma problemy z załatwieniem swoich potrzeb fizjologicznych.
Gratulujemy kolejnych zrealizowanych inwestycji. Będziemy przyglądać się kolejnym.